Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że dojeżdżam właśnie do chatki opuszczonej. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Dobra, co się okazało, to że ścieżkę dźwiękową szlag trafił, ale poradzimy sobie bez tego. Tutaj jak widać domek, do którego zmierzałem, jestem już właśnie przy nim. Na samym wejściu widać mebelek ładny, choć zajechany. Ogólnie to jadąc w to miejsce myślałem, że jest w trochę lepszym stanie zachowane, no ale jest jak jest. Tutaj widać nawet jak sufit jakby miał zaraz spaść. Dobra, przechodząc dalej, tutaj właśnie widać wanienkę i pozostałe meble. Od razu dało się odczuć taki zapach, dziwny zapach ogólnie, bo tak jakby była używana kuchenka cały czas i najprawdopodobniej ktoś tam pomieszkuje. O, właśnie o tej kuchence mowa.
No jak można zauważyć, tutaj to jest, no jest jubel, nie? Są porozwalane puszki. I ogólnie miejsce wygląda, jakby ktoś na nocleg przychodził, chociaż nie wiem. Okna powybijane, w ogóle stan taki, jaki widać. Także do spania o tej porze roku to tak średnio, no średnio to tak wygląda. Ale to nigdy nic nie wiadomo, bo to w różnych warunkach ludzie śpią. Dobrze, co tutaj dalej widać? Grzejniczek jest, drzwi bez szyby do połowy. Przechodząc właśnie dalej, nie wiem, czy będzie to ujęte. Tam drzwi są. Teraz na lewo one właśnie tam były, nie będą raczej ujęte, ale pokażę kawałek dalej przez okno widok. Drzwi ogólnie były zamknięte, ale od drugiej strony domku się przeszedłem i nie ma całkowicie okna. I widać to pomieszczenie, jak to tam wygląda. Jest ogólnie dziura w podłodze. Tak, co do piętra. Na piętro się nie pakowałem, bo raz, że nie ma schodów, nie wiem, czy zostały spalone, czy co. A dwa, tutaj w niektórych miejscach, tak jak widać, sufit to no nie wchodziłem, bo się bałem, że się zarwie. Taka ciekawostka, co się zdążyłem dowiedzieć, to ten dom został w tej miejscowości wybudowany jako pierwszy. Był pierwszy dom w całej miejscowości. Tutaj widać pokój, jeszcze drugi z boku. Telewizor, coś jak Rubin, takie z lampą jeszcze stare. Łóżko jakieś tam też stoi i resztę mebli. Okno, tak jak widać, w jakim stanie też rozwalone, także przeciągi i ogólnie w tym pokoju, co teraz byłem, to był lód na podłodze. Że nie wiem, jak można tam mieszkać. Ogólnie pokażę jeszcze teraz tutaj od zewnątrz trochę tą chałupę. Mamy tutaj taką sobie studnię. A tak się prezentuje z zewnątrz ten domek. Teraz pójdę z drugiej strony i pokażę przez okno, jak ten pokój wygląda. No a tutaj właśnie już wspomniany ten pokój. Drzwi do niego były tam zabarykadowane w sumie. Zabarykadowane, no zamknięte były. Ale tak jak widać jest, łóżko jest, stary żyrandol. Tak to wygląda.
No i to jakieś pozostałości mebli teraz też nie będzie chyba, nie będzie widać, ale dziura była w podłodze.
No dobra, z racji tego, że materiał był bardzo króciutki z tego domku, to w bonusie dodam zdjęcia z dworku. Pochodzi z drugiej połowy XIX wieku. Dworek po wojnie był własnością Skarbu Państwa. Przez pewien czas mieściła się w nim szkoła kaletnicza, a następnie przejął go lokalny PGR. Ostatecznie to w latach 90. w dworku funkcjonowało Katolickie Stowarzyszenie na Rzecz Osób Specjalnej Troski. Także zapraszam do obejrzenia zdjęć z tego miejsca.
Link do filmu z tego opuszczonego dworku znajduje się w opisie tego filmu. Także co? Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Do następnego. Jak się podobało, łapeczka, komentarz, subik. Nara.